Witamy Was, kochani. Cudowna mama, <laughs> córka, no i niestety ja. <laughs> Nie, to był żart. Słuchajcie, dziś coś bardzo ważnego. Kobiecość. W wymiarze i w aspekcie podejścia mamy do kobiecości i początku rozwoju swojej córki i istoty, dlaczego tak ważne jest w tym wszystkim wspólne zakupy tego pierwszego biustonosza, który tak naprawdę czyni cuda, bo od pierwszej wizyty u odpowiedniej osoby zmienia się świat. Albo rozpoczyna się miłość do czegoś, co kształtuje naszą sylwetkę, nasze piersi, albo kompletna niechęć i wręcz bym powiedziała, no chęć noszenia, chodzenia bez. <laughs> Jak było z Wami? Opowiedzcie to od swojej strony.
Jak było z nami? Z nami by to było tak, że ja jakby też zawsze miałam gdzieś tam wpojone, chyba bardziej przez Ciebie, bo znamy się mnóstwo lat, że ta bielizna jest bardzo ważna dla naszego zdrowia i psychicznego, i fizycznego. Więc jak Madzia zaczęła dorastać i zobaczyłam, że te piersi zaczynają już gdzieś tam jej rosnąć, więc stwierdziłam, że chyba to jest ten moment, żeby zaprowadzić ją do profesjonalisty, bo to nie chodzi o to, żeby iść na targowisko, kupić byle jaki biustonosz i dać dziecku, tak, bo to raz, że ma jej się podobać, dwa, że ma być dla niej to zdrowe, czyli ma podtrzymywać dobrze ten kręgosłup, ma podtrzymywać te piersi, żeby te piersi były jej atutem, a nie zmorą, jak niektóre dziewczynki chowają coś tam, bo mają rozciągany biustonosz albo za duży i te piersi są po prostu bardzo nieładnie wyeksponowane. Więc myśmy i zaczęłyśmy tak tą drogę naszą, że do tej pory chodzimy razem po tą bieliznę.
Tak, to prawda.
Nigdy nie narzucałam jej, co ma kupić, jakie ma kupić, to ma się jej podobać.
To prawda. <laughs>
Tak? Zaprowadziłam ją po prostu do Ciebie, żeby się odpowiednio też jej dobrała. Najważniejszy jest właśnie dobór przez dobrą brafiterkę tego pierwszego biustonosza, bo ten biust się dopiero zaczyna rozwijać, więc on, chodzi o to, kształtuje, dokładnie.
Mhm. No właśnie. I to, co robi, kształtuje. Kształtuje, bo on jest plastyczny.
Dobry biustonosz, tak, kształtuje biust i niestety dobrze utrzymuje naszą sylwetkę, bo źle dobrany tą sylwetkę będzie zniekształcał, tak, bo jak będzie za szeroki, będziemy się garbić, jak będzie za ciasny, będzie nas uciskać, będzie nas denerwować i tak jak mówiłaś, że niektóre dziewczyny nie chcą nosić, bo mają źle dobrany biustonosz.
Dokładnie. Dokładnie. Mhm. Tak, albo ciśnie, albo jest za luźny i gdzieś się wybija po prostu.
A dokładnie, dokładnie. Bardzo ważne jest to, żeby ten biustonosz był bardzo dobrze dobrany.
Madzia. <laughs>
Może Madzia powie ze swojej.
A powiedz mi właśnie, jakie było twoje doświadczenie pierwszego spotkania? <laughs>
Ja tak dobrze w sumie już nie pamiętam tych pierwszych takich doborów biustonosza. Wydaje mi się, że dla mnie tam było bez różnicy. Mama płaciła, <laughs> miała ładny biustonosz, to nic się dla mnie nie liczyło, ale z biegiem lat widzę, że ten dobór biustonosza ma znaczenie, bo Raz czy dwa zdarzyło mi się zakup w zwykłym sklepie typu H&M czy też innym sklepie zwykłego biustonosza, no, który tak naprawdę podobał mi się na wieszaku, no to wzięłam, teoretycznie rozmiarowo pasował, ale on nie był dobrze dobrany, nie była dobrze dobrana miseczka, nie był dobrze dobrany obwód i gdzieś tam sprawiał dyskomfort ten biustonosz, że tu gdzieś piło, tam coś uciskało, tu było za luźno, tutaj ramionczko uciekało, a jednak jak się pójdzie do brafiterki, która dobrze wybierze, to tak naprawdę nie czuć tego biustonosza.
Widzicie? Teraz prawda wychodzi.
To nie jest tak, że po całym dniu przychodzimy do domu i o matko, mogę w końcu ściągnąć ten biustonosz, tylko rzeczywiście potem się już nawet zapomina, że się go ma i przychodzi się do domu
Bo on jest jak druga skóra.
Tak, właśnie, no jest jak druga, tak.
i idzie się myć i o, a ja przecież ja mam biustonosz.
<laughs>
<laughs> I dopiero wtedy człowiek sobie zdaje sprawę, że przecież cały dzień nosił i nic go tam nie uciskało, w ogóle tego nie czuł, że coś ma.
No i słuchajcie, to jest prawdziwa istota stanika. On jest rzeczywiście jak druga skóra. Jego nie macie prawa czuć na sobie, a jeżeli czujecie, to znaczy, że jest po prostu źle dobrany. On ma pełnić swoją rolę pod względem zdrowia właśnie, właściwego przepływu limfatycznego, a i też zdrowia kręgosłupa.
Dokładnie.
Ale to, co jest ważne, do czego się nie chcesz coś przyznać, <laughs> to dzisiaj ma piękny kształt biustu, bo zawsze mimowolnie dbałam o to, żeby to wszystko było tam, gdzie ma być, w
To prawda.
To prawda.
środku.
To prawda.
To fakt.
To prawda.
To też fakt.
<laughs> To było bardzo ważne, nie? No właśnie.
Tak, bo mimo, że jest dziewczyna młoda, będzie miała źle dobrany biustonosz, to ten biust jej obwiśnie.
Tak. Tak.
Mimo, że jest młoda i wszyscy mówią, młodość to jędrność.
Tak.
Nieprawda. Jeżeli jest ten biustonosz źle dobrany, to te piersi też obwisną nawet w młodym wieku.
Tak. Mhm, mhm, mhm. No i przede wszystkim pójdą na Amerykę i Afrykę.
Także tutaj nie ma czegoś takiego. Dokładnie. Dokładnie. Ja mam wiek, jaki mam, już dość poważny, więc...
<laughs> Urosną sobie, nie? <laughs> Proszę cię, zawsze 18.
<laughs> A tak, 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 zawsze się... Ale już mam te swoje lata i ten biust w dalszym ciągu jest po prostu jędrny, tak? To też są ćwiczenia, wiadomo, że te ćwiczenia też są przydatne, ale od zawsze miałam po prostu dobrze dobrane biustonosze, bo od zawsze chodziłam do specjalistów. Nigdy nie kupowałam biustonosza i mogę się pochwalić i nie jedna młoda dziewczyna może mi pozazdrościć tego biustu, który się ma.
Widzicie? To prawda, widziałam. <laughs> Słuchajcie, wasza kobiecość w waszych rękach. W duecie mama-córka możecie uczynić cuda, bo biustonosz naprawdę przepięknie kształtuje sylwetkę, wpływa na wasz komfort, zdrowie waszych piersi. A pomijam ten fakt własnych piersi, ale piersi waszych córek, kuzynek, siostrzenic, gdzie możecie po prostu o to zadbać.
Koleżanek, każdy.
A w przypadku dzieci, jeżeli pilotujecie ten temat od samego początku, to wasze córki naprawdę <laughs> są pewniejsze siebie, są szczęśliwsze, pełne satysfakcji z życia, co jest moim zdaniem priorytetem. Tego Wam życzymy.
To prawda.
Szukajcie tego, powiedziałabym, rytuału wspólnego. <laughs>
Tak, to jest naprawdę ważne i cudowne.
Bo to buduje i to też pokazuje, jaką wspaniałą funkcję pełni mama, jaki jest przekaźnikiem i wartości, i cudownych rytuałów. Także do zobaczenia, dziewczyny, w kolejnych odcinkach. Dziękujemy Wam serdecznie, <laughs> łapki w górę i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
<laughs>